Siemano, z tej strony Kałach Games, was w pierwszym odcinku z WarFace. WarFace to gra multiplayer, w której są cztery klasy. Strzelec, medyk, inżynier i snajper. No i generalnie nie ma co przedłużać. Może zagrajmy w coś, na przykład deathmatch drużynowy. Nie, na, na samym początku gry Mo, można sobie pójść na strzelnicę, znaczy na, na pewno trzeba, bo to, to jest nawet wymagane w Warface'ie. I po, po, podczas Ech, nie, po kliknięciu C podczas bitwy mo-, możemy sobie, nie wiem, zmienić celownik, możemy zmienić takie różne rzeczy, nie wiem, celownik, coś typu takiego, tłumik, to już można zmienić. No i już jest wczytywanie. Od dawna. Hello. It's me. Mm, dobra. Yy, a mapa to będzie motel, deathmatch drużynowy. I to jest, nie wiem, fajna mapa, fajnie mi się na niej gra. Nawet oczekiwanie na pozostałych graczy. No i już zaczynamy rozgrywkę. Mm, nie wiem, czy mnie dobrze słyszycie. Na wszelki wypadek sobie trochę głośno zmniejszę. Chyba teraz powinniście mnie słyszeć. Ale na, ale na wszelki wypadek i tak. Będę mówił wtedy, kiedy nie strzelam, kiedy się nic nie dzieje. No i tu, tutaj już mo-, mogliście zauważyć mój po, po, pokaz y, lamerstwa i złego grania w tą grę. No to można zmieniać. Myślę, że sobie bez tłumika teraz pogramy. Tutaj mamy celownik. Zabiłem! Aha!
Dobrze, także teraz był pokaz. W ogóle. O, ale fajne. I to, to jest świąteczny fajerwerek, który dostałem. Leci. To ma być pistolet. To mi dali jako pistolet. Serio. Serio. No nie, ja strzelałem w niego. Ja go strzelałem, jak on nie dostał, no. Dobra. A, dobra, tu jest. Mam pomysł, tylko sobie idźcie. O panie. Co tu się podzieje? Czemu ta mina... A, dobra, już wiem chyba, czemu ta mina nie wybuchła. Dobra, generalnie. Okej, już wiemy w miarę gdzie jest. Rzucimy sobie granata tam. Zabiłem go! Zabiłem go granatem. E, dobrze, także może zmienimy sobie tryb razem na medyka. Odrodzisz się jako medyk. Nie, ile już mamy killi? Nie wiem, trzy kile na cztery zgony chyba. E, sobie dodam celownik, szczerze, nie wiem po co celownik w shotgunie, ale sobie dodam. O panie! Tutaj ktoś coś w innym języku daje. Nie, zabójczy wślizg zrobił. E, dobra, nie, snajperem nie. Nie. Według mnie chyba inżynierem najlepiej mi się gra. Kurde, zauważyli go czy nie? Chyba go już zabili nawet. Dobrze. E, trzy zabójstwa na pięć zgonów. To chyba jest dobre.
I nie, nie mówiąc, nie, nie chodziło mi o to, że to są jakieś dobre staty, tylko że chyba dobrze poka- pokazuję. Także no cóż, jeszcze dwie minuty rozgrywki. Uwaga. O nie, czy ja go zabiłem? Nie wiem, ale wziąłem, mnie zabił. Super. A tak a propos granatu. To wam pokażę granat dymny Polska, bo on jest bardzo fajny. Popatrzcie, nie wiem, na przykład sobie go tak rzucę. Tutaj. I ogarnijcie, jaki on fajny. Rodacy! Jaki on zarąbisty, on takie flagi robi. Dobra, kolejny zabity. Jestem ciekaw, czy mogę na przykład przez ścianę. No, ziomek! Który taki? Tamten. E, dobra, przegraliśmy siedmioma punktami. I to by było na tyle w tym odcinku. Trzymajcie się, cześć!